To jest najłatwiejszy sposób, aby zrobić pyszną sałatkę, wykorzystując to, że mamy sezon na gruszki. Teraz jest ich czas, więc patrzcie, jak zrobić sałatkę z gruszką. Fani intensywnych serów pewnie już to znają, a tym, którzy nie są do końca przekonani, mówię, te połączenie składników po prostu pasuje. Pełna ich lista i instrukcje znajdziecie w opisie. Szpinak jest tutaj klasycznym wyborem, na dodatek ładnie wygląda, a ponadto jego smak uwydatnia główne składniki, czyli gorgonzolę, gruszkę i orzechy. Gorgonzolę można zamienić na kozi ser, ale jednak rekomenduję gorgonzolę. Pochodzi ona z Lombardii, z miasta Gorgonzola, to są północne Włochy, pycha. Do tego dojrzała gruszka w słupki, na przykład klapsa lub konferencja. Posypujemy to czymś chrupiącym, fajnie tutaj pasują orzechy włoskie, one dobrze tutaj współpracują, można też to zamienić na orzechy pekan. No i polewamy to klasykiem, czyli dressingiem z octu winnego i oliwy z oliwek. Ważne, aby oliwa była dobrej jakości, najlepiej premium. No i tyle. To jest tak przepyszne, że zawsze trafia w gusta tych, którzy mówią, że nie lubią serów. Zróbcie sobie to chociaż raz w tym roku, a jeśli Cię to nie przekonuje, to napisz mi, jaką sałatkę z gruszką polecasz.